Dobra, to zapraszam was tutaj, żebyście się zebra...
Co robimy? Co robimy? Co robimy, konewko?
Do, dobra, dobra, chcę ci powiedzieć. Załóż pudło
Mhm.
i stańmy w takim kręgu w trójkę.
Ale nie podpalaj nas.
O matko, jakie płonące, zakrwawione pudło ma.
On się zajarał.
Dobra, Krystian, chodź, chodź. Masz bardzo ładne pudło, ale słuchaj. No schowaj się do tego pudła, co to ma znaczyć?
A już.
Boże, no teraz się będzie flexował. Widzicie, widzicie, jakie macie pudła?
Oj, oj, oj.
One są bardzo ważne dzisiaj.
Tak, a dlaczego?
Bo nie będziemy z nich w ogóle korzystać. To jest ostatni raz, kiedy je widzicie. Proszę je schować.
O nie, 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 nie,
No!
<laughs> W ogóle bez
nie.
Oj, oj, oj.
pudeł będziemy grać.
Nie. Co żeś wymyśliła?
Eee.
<laughs> Będziemy przechodzić grę bez użycia pudeł.
O kurczę.
O nie.
Ogólnie bardzo fajny pomysł.
Tak w ogóle, w ogóle? Nawet jak pomarańczowy będzie?
No tak. <laughs>
O nie, o nie.
<laughs> Okej. Dobra, super. Przyjmujemy zakładzik.
E, możecie się chować do szafek, jeśli potrzebujecie, ale z pudeł nie możecie korzystać w ogóle.
Mój kartoniku, żegnam cię serdecznie.
Dobrze.
Rozpoczęcie gry.
Cześć! Kogo tym razem będzie ciągnąć? Kogo obstawiamy?
Halo?
Mm, ja obstawiam dzisiaj ciebie.
Eee...
Mnie?
Uuu, konewkę?
No.
A ja Maćka.
No, ja obstawiam.
Dobra, to ja Maćka.
Dobra. Przyjmujemy zakładziki.
I pewnie,
<laughs> Dobra, to
Uwaga, zamykamy.
i pewnie znowu Krystian będzie.
ja Maćka.
<laughs>
<laughs>
Mnie nie będzie, to nie ja tym razem, okej?
Zawsze ty jesteś.
Nie jestem ja zawsze.
Zawsze ty jesteś.
Nieprawda.
No, zobaczymy.
Czasami ja,
I uwaga.
No
czasami nie ja.
O no
Boże!
O,
nie!
Krystian!
opętany!
<laughs>
A, opętany!
<laughs> Pod
A!
O, jeszcze do, do.
autobus cię wciągnęło.
Wstrząsy pośmiertne!
<laughs>
Przysiady. Raz, dwa, trzy.
O właśnie, robimy przysiadę.
Bum, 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 bum. Uuu, musimy zbierać znowu klocki dla konewki.
Tak.
No.
W ogóle, ojejku, widziałam je w komentarzach, ludzie podłapali moją zabawę i zaczęli mi pisać piękne komentarze.
Jakie?
Także teraz, teraz kliknijcie Z jak subskrybuj.
No właśnie takie na przykład. <laughs>
Aha, aha.
B jak pudełko.
I, i klikajcie B jak łapka w górę.
Też, też.
<laughs> A, ja zrobię.
O, tu już na starcie mamy trzy klocki.
Tak, pa pamiętajcie.
Tak, musimy, musimy śpieszyć się i szybko robić.
Tak, robimy szybko.
O, fuck, fuck! Idzie, idzie niebieski!
O, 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 o! Dobra, to niedobrze.
Kogoś chyba zobaczył. Ja nie chcę się z nim bawić.
Ja
Ja też nie chcę, ja też.
Szczególnie jak nie mamy tych.
też nie, ja też nie.
O, jak coś tu patrzcie, tu mo możecie wchodzić tak do szafy, nie?
Różowy klocek to dla Oli.
Jak coś.
Dzięki.
Halo, co jest?
O, cześć.
Cio jeś.
Biegnę.
O, mam dwa klocki już.
<laughs> Już biegnę.
Idzie za nami, idzie za nami, idzie za nami, totalnie.
Idzie, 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 idzie.
Idzie? Nie widziałam
Idzie, idzie
No, szybko
go.
totalnie za nami, tak.
uciekajmy przez drzwi.
Dobra, chodźmy tu.
Mm, co tutaj mamy? Czy będzie klocek?
Jest jeden!
Jest.
R jak?
<laughs> Zostaw.
Ro, Robert.
No nie, Krystian.
O, ale się wystraszyłem!
Uciekaj!
Nie. My sobie tutaj trolujemy, a tutaj
O.
On mnie goni jak coś.
widzę, kurde, goni.
Ja zbiegam na dół, już mam trzy klocki, mam trzy klocki.
O, o, mnie zobaczył. O, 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 o.
Ja uciekam.
O, o.
Dobra, biegam po drabince u góry.
Dobra, wiecie co?
Ja uciekłem od niego, nie wiem jak wy.
Zgubiłam go.
O, halo Maciek! Dobra, nice.
O, cześć, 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 Krystian, mam cztery klocki.
Cześć, cześć. Chodź, musimy uważać. Musimy ostrożni być.
No musimy, bo teraz to jest ciężko jednak.
O, o!
I dostawić klocki.
Co jest, Ola?
Słyszę go za sobą, ale wchodziłam po drabinie. O Boże, i on będzie za mną wchodził.
Pamiętaj, żeby nie używać kartonu.
Wiem, wiem, nie używam.
No.
Mam palec z daleka od B. Siedzę w szafce.
Dobra. Bardzo dobrze. Bardzo dobra decyzja.
Podnoszę klocka.
Taktyczna. W jakiej szafce?
Drugiego.
No bo tu wszędzie są takie szafki, do których możecie się schować.
Wiem, ale gdzie siedzisz w tej szafce?
Cześć, Maciek. U góry siedzę, przy, przy
Cześć.
A, już wiem.
Maćku. Cześć.
Już mam trzy jak coś.
Nice.
Ja mam dwa. On tu gdzieś łaził, on tam na dole chyba jest.
No to pięć, to już macie wszystko.
Dobra.
O, mamy wszystko? To chodź, Maciek, idziemy.
Gdzieś, dobra, biegnę, biegnę.
Tak.
Teatr.
Tu, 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 tu.
On poszedł sobie do stajni.
Ej, a wiesz, że ludzie pisali, że to...
Tu.
O, o. On gdzieś tu chodzi?
Co?
Że to o, o co? Nie, tu go nie ma, on jest na dole.
A, że w tej stajni zostały one stworzone, te potwory.
Ale speedrun. Że w stajni, tak?
Przestań.
Tak.
A tam są takie łańcuchy w sumie.
No łańcuchy są właśnie, no.
Może je trzymali. Może je trzymali. U!
I mój braciszek starszy wyszedł na spacerek.
A to nie był twój tata?
Wiesz co? Różnie go nazywają.
To jest tata Maćka.
<laughs>
Maciek.
<laughs> Też ma na imię Maciek.
U nich to rodzinnie, nada nadają sobie Maciek, tylko ten jest przez duże M.
O, o. <laughs>
Aha, dobra.
<laughs>
E, Krystian, czemu pudłem jesteś?
Oj!
No bo gramy bez pudeł, tak?
No właśnie, to czemu masz pudło?
No ja nie wiem, o co chodzi. Gramy bez pudeł, prawda?
A w ogóle zauważyłem, że Ola awansowałaś na y, weterana trójkę. Gratuluję.
Tak, bo to... Um.
E, co?
E, Krystian?
E? Został znaleziony?
O Boże!
O nie!
Co?
O nie! No nie! O nie! Halo, co jest?
Ej.
O matko, nie wierzę.
<laughs>
Ale wiesz co ja myślę? Że teraz...
Czy to się liczy, że gram z pudłem, czy bez?
No właśnie chyba z.
No właśnie, właśnie grasz w pudle, Krystian, wiesz?
No.
O nie!
No.
Czyli, czyli muszę grać bez pudła teraz.
Tak, musisz grać bez pudła.
Dobrze, to musicie iść za mną. Muszę się poświęcić dla niebieskiego. Albo dla zielonego. Musimy iść się poświęcić.
Nie, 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 nie. My będziemy wykonywać dalej misję.
Tak. Nie, ja muszę się poświęcić, chodź.
Nie możesz.
Mu, mu, muszę,
No, no dobra.
Kradnę.
muszę się poświęcić, nie mogę grać z kartonem.
Podnoś, Maciek, pod.
Podnoszę.
Idzie się, idzie, idzie, idzie.
O, idzie, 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 idzie. Nie...
Złap mnie, poświęcę się.
O matko.
Żegnajcie.
Dla dobra sprawy to zrób.
O Jezus, on go zjada!
Uciekajmy, uciekajmy, nie patrzmy na to.
O matko, dobra, chodźmy, chodźmy. Teta, chodźmy, chodźmy, chodźmy.
To, to źle wygląda, to bardzo źle wygląda.
Uciekajcie!
Uciekamy, uciekamy, nie ma nas tam. Co tu się dzieje?
A tak do szafki wchodzisz?
No po prostu wchodzisz, o i się drzwi zamykają, no.
A dobrze, dobrze, dobrze. Nigdy z tego nie korzystałem.
O, o.
Ja, ja, ja już jestem jak coś.
On tu jest gdzieś.
Co? Słyszałaś?
Ja nie wiem.
On gdzieś tam był. Cześć.
On jest gdzieś u was?
Czekaj.
Chowamy się na razie.
No dobra, no to się chowajcie, kurde.
Wolne! Maciek, chodź.
Tylko, o, tylko ostrożnie, nie?
I biegnę, biegnę, biegnę. Ubezpieczam, ubezpieczam sobie na czatach.
Co ubezpieczasz?
Dobra. Eee, plecy.
Drzwi! Drzwi.
Ubezpieczenia, różnego rodzaju kredyty gotówkowe i nie tylko.
<laughs> Chodź, Ola.
Zapraszam serdecznie do mnie.
<laughs> Chodź,
Maciek,
<laughs> Najlepsze ceny w
Ola, chodź.
spółka zoo.
kraju.
<laughs> O, uwaga, podniosę.
Dobra, bierzemy.
No.
A, chyba ja ukradłam.
Wchodzimy, wchodzimy. Nie, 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 podniosłeś, no.
A czekaj, a tu nic nie ma?
No właśnie trzeba zobaczyć.
Ile tych pudełek już macie?
O, było.
Jedno.
Ja mam pięć.
Ja nie mam... O.
A!
<laughs> Chociaż bez kitu.
Ja zapomniałem, że on nas nie widzi, chodźmy.
Pod ręką możesz mu podejść.
No. A!
O, o, o.
Dobra, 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 trzeba uważać.
A, chyba jednak nie.
O nie! O nie, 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 jak mamy to zrobić?
O, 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 o,
O, o nie, o nie,
No idź,
o, o.
o nie!
idź.
O, idź, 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 idź stąd!
O matko!
O nie! O nie!
O, nie! Nie! Nie,
Maciek, Maciek,
Uciekłam.
nie, nie, nie!
Maciek! O, o.
Krystiana, Krystiana!
Stój, stój, stój. Jest, jest, jest!
O, za mną biegnie!
Zrobiliśmy to, Maciek!
Za mną biegnie, chłopaki. O, o.
Przeżyliśmy, Krystian.
Uciekamy! W drugą stronę!
Drugą. Daliśmy radę.
Ale się udało.
O matko.
Ale mieliśmy farta, ale mieliśmy farta.
Mieliśmy farta, oj dużego, zdecydowanie.
No.
Ojej.
Ja już chciałem się poddać, że już mnie złapał.
Ledwo, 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 totalnie ledwo.
No.
O Jezu. O, tu jest niebieski.
Chłopaki, bo ja, bo ja już dałam dużo paczek.
Jaki?
O matko!
No nie! Nie! Nie!
Co jest, Maciek?
Otworzyłem drzwi, a tam potwór!
Uciekaj, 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 uciekaj!
Uciekam.
<laughs> Jak to brzmi?
Ol, joj. Słuchaj.
Maciek, ile masz paczek?
O, cześć.
Dwie, dwie.
O, cześć, Ola.
Ja mam jedną.
Dobra, to pięć, to jeszcze jedna brakuje gdzieś.
Słuchajcie, ja wam powiem, że ja nie wiem, jak ja to przeżyłem.
Bo?
Hmm.
Bo ja wbiegłem w te drzwi, a on już w tych drzwiach stał, rozumiesz? I się coś chyba zgliczowało.
O, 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 on tu
I się...
O, o.
jest, on tu jest, on tu jest!
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. No i się zgliczowało coś i przeżyłem to, bo już myślałem, że robuxy będę musiał wydać.
Dobra, dobra.
Ale nie musiałeś.
<laughs>
No szczęście nie, no widzisz, biegnę cały czas.
Ej, chyba na dół.
<laughs> Na szczęście nie.
Chyba na dół
Gdzie na
No chyba na dole
musimy iść.
dół?
nie byliśmy, no.
Tak myślicie?
No mi się tak wydaje, wiesz?
No.
Maciek, bo tu jest kolega.
I tu pozdrów kolegę i powiedz mu, żeby zostawił łapkę w górę.
Zostaw łapkę w górę.
<laughs> Dzięki.
Nie, nie podobało mu się.
O Boże, to Maciek za mną biegł. Ja tylko tam pod kurtyną widziałam jakieś łapki. Myślałam, że któryś mnie goni, nie?
<laughs> Nice.
Dobra, wolne, wolne. O, jest ostatnia, Maciek, bierz!
Biegnę, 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 biegnę.
Macie? Dobra,
No.
Tak, mamy!
nice. Nice, to ja idę już do teatru.
Biegniemy tędy, czy biegniemy drabinką?
Ten, tędy biegniemy, chodź, pójdziemy
Dobra.
Dobra.
tędy.
Biegnę, biegnę, biegnę też.
Ja mogę iść piesza, będę robiła za wiesz.
Nie, spokojnie, spokojnie.
Mięso armatnie?
Dobra.
Nie, nie róbmy tak jak każdy dorosły mężczyzna, że za
Tu nikogo nie widzę na razie.
Już wszystko mamy!
kobietą się chowa, nie?
O, zielone do zielonego, nice.
Proszę.
Oh yeah.
Dlatego Maciek to zrobił.
Dobra, ja już nie mam kartonu, pozbyłem się klątwy kartonowej.
No, udało się. <laughs>
Uuu.
To dobrze.
Maciek, twój wujek przyszedł.
Jaki wujek, jaki wujek?
Co on tu robi?
No normalny, knurek. Teraz będzie najgorzej, bo pomarańczowy może nas załatwić.
Cheetos przyleciał. No dlatego do szafki będziesz się musiał schować, jak będzie przebiegał, nie?
Mm, trzeba będzie go włączyć.
Może...
Nie?
Poczuł jedzenie, no.
O właśnie! A ja bym chciała pójść zobaczyć, gdzie on jest, bo ja nigdy nie wiem, skąd on wybiega.
No on jest tego.
Hmm.
On jest na dole.
No dobra.
A on nie jest... On na dole jest?
No na dole, na dole. Znaczy nie na
O!
O, nie wiem.
samym dole, tylko niżej.
O!
Czy ty wcho...
Na tym dole, ale nie tym końcowym dole.
Ja umiem po szafce wchodzić.
Parkour, parkour!
Parkour Maciek!
Był parkour.
O. Idziemy. To kłamstwo, to nie ostatnia noc, ale my to wiemy spokojnie.
<laughs> Nie ma spoilerów.
Zbieramy baterię. Nie, jeszcze nie zbieram baterii. Żartowałem.
O nie.
Uuu, Oli ulubiony.
Najgorszy przyjaciel, no.
Weź, ja go naprawdę nie lubię, nie lubię go.
Najgorszy. Ola zawsze jest łapana.
Nie!
Znajdźmy bezpieczniki. Tup, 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 tup.
Dobra, idziemy tego, idziemy po tego, tego. Idziemy do pomarańczowego go nakarmić od razu.
No, w ku... Tak.
Możemy, no.
Dobra, to chodźmy od razu pomarańczowego nakarmić. Zbiorę
Podniosę?
No Boże, no
tylko wszystkie te pier...
No dobra.
wszystkie kradnie, co za złodziej.
<laughs> No wszystko. O, słychać go tutaj.
O! Znaczy to jest zielony.
Chyba idzie.
O, tu jest. Ciup.
No, zielony.
O! A czemu, czemu on tak robi?
Urodziny świętuje.
A, wszystkiego najlepszego! A gdzie Krystian poszedł?
Na, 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 na.
Krystianie?
Na, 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 na.
Ja, ja już łapię tutaj, nic nie ma.
Eee.
Krystian?
Na, na, na. Mój internet nie ten był.
O matko.
Ja wypadłem. Nie.
Właśnie z gry. <laughs>
Dokładnie tak.
Będziesz z nami duchem.
Ola, chodź,
Będę z wami duszkiem, tak.
Idę.
dokończymy misję specjalną naszą.
Do, dobrze idziesz, Ola. Wydaje mi się, że na wprost. O, i tu musisz go nakarmić, no.
A jak się go karmi?
Musisz podejść do maszyny. I pup. I widzisz?
O, on tam śpi sobie!
Karmę sypiesz. No. I jak mu dasz karmy, to on sobie tam siedzi.
O! O.
Ale musisz mu karmę dawać. Mu, mu nie dasz
Ale spojrzał się na
Jak mu dać
karmy.
mnie.
karmę? Proszę, smacznego.
O. Dosypuję ci mu karmy i tyle.
Ale on słodko... O! O, o!
Aaa! No nie, poważnie?
E.
O, o.
E. E.
Chyba go wkurzyliście.
O, o.
<laughs>
Um.
Co wy zrobiliście? Przecież nawet nie było alarmu.
Ja tylko podszedłem, no właśnie.
Pat... A ja, ja się patrzyłam na niego.
Ja też patrzyłem się tylko na niego.
Czy, czy ja go po prostu tym obudziłam, że się patrzyłam na niego?
On się oburzył.
Jest taka szansa, Olu.
O, wrócił tu.
A! No nie! <laughs> Jak on mnie tam zobaczył?
Ja nie wiem. To było bez sensu kompletnie, że pobiegliśmy tak.
Przez naukos cię zobaczył. O.
No.
Musisz się pojawić, Ola, na nowo.
Ja jestem, a Maciek jest? Czy jestem sama?
No tak, no tak szczerze powiedziawszy, zastanawiam się. <laughs> No dobra. Już, proszę.
Dobra. Ja mam to krystianowe.
Już biegnę.
To też jest krystianowe. Ciup.
Mm, tak?
Ola, poczekaj.
Tak, bo ty uma... Hej, tak?
No hejo. No już nie, biegłem za tobą po prostu, żeby biec kopie siła.
Co ja? A, to chodź tędy pójdziemy. Tum, tum, tum.
Od nowa wszystkie musimy pozbierać teraz.
Tak, tak.
A tylko w jednej kupie?
W jednej.
Proszę weź te dwie.
Ciup, ciup.
Nice.
O, a, tu jest niebieski. Chwila, chwila.
No, ostrożnie.
Dobra.
O, nie ma się gdzie schować, konewka.
Otwórzmy drzwi.
Nie, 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 on poszedł na górę. Dobra, dobra.
Ale on jest też wolniejszy od nas, możemy bardzo szybko biegać.
Tak?
Tam nie ma, dobra.
Mhm.
No.
Idziemy? Dobra, idziemy.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Wiesz co, ja bym chciała odłożyć chyba już. Tylko gdzie
Dobra.
Co byś chciała odłożyć?
on jest? Te żarówki, co mamy. Proszę, pip.
Ty masz trzy, ja mam trzy, daję sześć, dobra.
Nice.
O. Dobra, tu jest zielony, ale spoko.
A! No ale no, to ja bym nie zdążył przebiec.
A!
No,
<laughs>
Ty już tak średnio, Maciek.
<laughs> no już tak słabo trochę było. O.
Troszkę słabiutko.
No wiesz, Maciek, tak jakoś wyszło, no.
Dobra, dobra, rozdzieliliśmy się delikatnie, ale to nie ma problemu. Zaraz spróbujemy.
O, ho, ho! Widzę cię tu. Dobra, udało mi się.
Okej.
Aha, i co głupio ci.
O.
<laughs>
Ostro.
Tu do teatru, tutaj co jest? Kolejne jakieś pomieszczenie, zbieramy.
Mam kolejne trzy.
Ja mam dwie tylko.
Kolejne trzy co?
O, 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 o,
Oj, o, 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 o.
O, o!
o, o.
Ostrożnie musicie teraz.
O, o.
Chowam się.
No.
On chyba nie będzie tędy szedł, co?
O, o. Tak myślisz?
Nie wiem.
No, ja bym powiedział, że może być ciężko.
Nie, chyba nie będzie tędy szedł.
Zaraz do niego wbiegniesz. A zebraliście te cztery z początku, co ja straciłem?
Tak, tak, ja zebrałam.
Tak.
Dobrze, nice.
Siedzę w szafce, siedzę w szafce.
Tak?
No ja też.
Tak, bo się boję. O Jezus, niebieski gdzieś obok mnie chodzi. I pomarańczowy gdzieś tu biega.
O, o. To chyba niezbyt dobrze, Ola.
Pomarańczowy...
Nie, to niedobrze.
Pomarańczowy przebiegł koło mnie.
Dobra, on chyba już tam do siebie idzie.
Chyba?
O, zielonego widzę.
Tak. Pobiegł do siebie.
Nice.
O!
O, cześć! A tu wszystkie sprawdziłeś?
Hejo! No tak, nie wiem w sumie, bo już się pogubiłem przez tą pauzę taką, co musiałem <laughs> schować się do szafki.
Dobra. Hmm. Zobaczmy, czy tu coś jest. Dobra, dobra.
Poczekaj, no nie możemy tam podejść do niego za bardzo, bo go obudzimy.
No nie. Oj, ale tutaj nic nie ma.
A czy możecie podejść, nałożyć karmy i odejść?
No nie, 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 nie.
Ale ja chyba nie chcę, wiesz, nie, nie.
<laughs> Ale tchórzą.
Nie. O, na dole była jedna, już zbiorę.
A to ile masz?
Trzy.
No to jeszcze, jeszcze. Hmm.
Hmm, dobra.
A czy tu coś jest? Ja nie, nie wiem, po co ja tu przychodzę, ale zawsze tu przychodzę. Chciałabym przejść przez to.
Mm.
Ja idę odstawić.
Dobra. O, słyszę
Dobra.
Co idziesz odstawić?
niebieskiego gdzieś tam. Żarówki.
Bezpieczniki. Jeszcze dwie, jeszcze dwie.
O, o, tylko gdzie one są?
Uuu.
Ile masz?
Ja mam zero. <laughs>
Ojojoj.
Uuu.
O, słyszę niebieskiego gdzieś tutaj.
Ja nie wiem jak to.
Gdzieś łazi, no. Ewidentnie na ciebie poluje.
O, tu jest zielony. Tylko w którą stronę zielony idzie?
Kurczę.
Ja tu, ja tu byłam, ja mam wrażenie, że one są, wiesz, gdzie?
Zielony sam nie wie, gdzie idzie.
Na samym dole.
Tak, już właśnie zbieram jedną ze stajni, a drugie tam na tym.
Uuu, szalony.
Do, do teatru już będę biegł. Już mam dwie.
Dobra.
Znaczy w sumie jeszcze jedną.
Krystian, Krystian myśli, że nam się uda.
Myślę, że wam się uda. Może ledwo, ale wam się uda.
A ja mam iść do ciebie na dół, Maciek?
Nie, spotykamy się w miejscu zbiórki. O, pa, pan z wentylatorów się patrzy na mnie.
Tak?
Tak, już biegnę.
<laughs> Pan z wentylatorów. O, o.
Z wentylatorów.
Um, o, przyszedłeś. Dobra, dobra.
Jestem, jestem.
Bezpieczni.
Kończymy.
Dobra, dobra.
Jesteście bezpieczni?
<laughs>
Jesteśmy.
Nice.
To tylko była jedna wpadka, to się nie liczy chyba, co?
Chyba.
Chyba ta.
Kto wie? Trzeba ostrożnie. Trzeba ostrożnie, ostrożnie.
Krystian, skoro ty obserwujesz mnie, yy, dawaj mi ty tipy, proszę.
Mhm. Jakie mam ci dawać tipy, Olu?
Pod Alt F cztery masz triki.
O, a jakie?
No. Backflipy.
O kurde.
Riki, riki, tiki, narkotiki.
To na następnym odcinku myślę, że sprawdzimy.
Mogę wejść na szafkę?
Ja wejdę na szafkę.
Nawet, nawet na dwie szafki możesz.
Po łóżku mogę skakać?
Jak się wchodzi na szafkę?
Mogę po łóżku skakać? Nie, nie mogę. E, e, e.
Możesz.
A masz nogi?
Rączki też mam.
No to możesz skakać.
Dobra.
Pozwalam ci.
Mm.
Znajdź sposób na zasilanie, no okej.
Musisz znaleźć baterię. Młody padawanie.
Ale tych baterii chyba mało było, nie?
Okay. Chyba osiem?
Yy,
A nie dziewięć?
chyba. Dziewięć?
<laughs> No zobaczymy.
Chyba, dzie- chyba dziewięć, no.
Chyba dziewięć.
Za mało jeszcze w to glamy.
Chyba dziewięć.
Dziewięć, dobrze.
Dobra, idziemy, idziemy. Proszę, latarka dla ciebie.
Dziękuję. Podnosisz?
Tak, wezmę tą. Chodźmy tutaj, zobaczmy tylko, czy będzie.
Dobra, dobra. Mm, o,
Jest.
Będzie czy nie
jest, jest.
Ale niebieski będzie.
będzie?
E, zdążymy, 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 uciekaj, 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 uciekaj.
Dobra, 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 dam radę, dam radę, spokojnie.
<laughs>
Jaka szybka ucieczka taktyczna, kurde.
No, zawsze.
Bo my gramy bardzo taktycznie.
My speedrunujemy, to pokazujemy, że da radę to zrobić.
A.
Dobra.
To nie jest takie straszne. O, podniosę, podniosę.
Dobra, a ja pójdę tu zobaczyć, czy jest. O, jest nawet.
Nice.
Ja zostaję na czatach.
Dum, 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 dum.
Wszystko jest w porządku.
Dobra, dobra.
O, jest zielony tylko, ale bezpiecznie przejdziemy.
Dajecie radę.
Gdzie jest zielony?
Dajecie radę, dajecie radę.
I na prawo tutaj.
Dobra, dobra.
I jak?
Dobra, cyk. Wszystko luz, Krystian, luz blues. Tutaj chyba nigdy nic nie ma w tym pokoju, nie?
Właśnie nie wiem, wiesz, ale wolę zawsze sprawdzić dla pewności.
Dobra, to teraz idziemy na górę.
Biegnę już do góry.
Dobra, idę za tobą.
Mm.
Dawaj, dawaj.
Woda, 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 uwaga.
No, chyba chodźmy już odłożyć może, co?
Mm. No dobra.
Dajesz radę, Ola. Robisz to.
Dzięki! Staram się. A widzisz, jaki mam ładny nowy karton, którego nie mogę użyć?
Robisz to. Eee, ładny nowy karton, którego nie mogę użyć?
Mm.
Tak, bo jest z niebieskim tym razem.
No, ładny karton, ale nie możesz go użyć, Ola.
No wiem. O, o!
O! Uciekaj, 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 uciekaj.
Maciek! O
<laughs>
<laughs> Jaki krzyk!
matko.
Jak zobaczysz szafkę, jak zobaczysz szafkę, to do niej się nie chowaj, tylko daj mi przeżyć, proszę.
Aha, <laughs> dobra.
<laughs>
Ja się chowam za ścianą zamku. Nie znajdzie mnie tu.
Nie, chodź. Chodź, Ola.
Ale ja chcę iść...
A! Biegnie! No nie, jeszcze pomarańczowy tędy będzie przebiegać, ale ja mam nie farta.
<laughs> O, o.
Schowałem się.
Dobra, mnie nie znajdzie, nie ma opcji.
No. Ja mam jedną bateryjkę, a ty?
Z zero.
Dasz radę.
O, a czemu nie słyszysz pomarańczowego jakby?
Bo on już może przestał biegać.
Mm, bo może już poszedł sobie. A nie, jeszcze nie.
Nie, ale jest pomarańczowa linia.
Ale dźwięku nie ma.
No.
Hmm. Dobre pytanie.
Chyba polepszyli level troszeczkę.
O.
Tak?
No, update wyszedł nowy.
O, będzie tu szedł gdzieś do mnie.
Uuu.
Nie, biega, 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 tupka, tupka.
O, widzę go, no, dobra.
Tupka, tupka.
Czeko tubka.
Tupka, tupka.
Dobra, poszedł, poszedł, poszedł.
No, koło mnie przebieg.
To nieźle, tupka.
Oj, ja nie mogę wyjść, opuścić terenu, bo tutaj jest zielony koło mnie.
<laughs> Ja tu jestem, siema. Gdzie baterie?
Siema.
Gdzie zielony?
Hej, mogę wyjść?
Dobra, ja, ja chyba tu idę.
Nie, nie możesz.
Zobaczę.
Dobra, ja idę z tobą.
Boże, jak tu ciemno jest.
Trzeba uważać.
Tylko trochę, minimalnie.
Ale tu, dobra, tu nic nie ma, możemy stąd wyjść. Byleby niebieski nie wchodził po drabinie.
O. On tu śpi, on tu śpi. Nie ma.
A jak wejdzie?
A ile masz baterii? Poczekaj.
Jedną tylko niestety.
Aha, dobra.
Ola ma zero.
<laughs> Ja tak.
A na samym dole byliście?
Nie.
Mm, chyba znowu nie.
A no właśnie, może dlatego.
To biegniemy szybciutko.
Dobra, a którędy było najszybciej? Chyba tędy, nie? Jak pójdę. Czekaj, gdzie ty jesteś?
No to już którędy chcesz. No już tak wiesz, nieistotne.
Mm, no i na prawo.
O, mam trzy bateryjki.
Szalony.
Poczekaj, ja poszłam zupełnie naokoło.
O.
Dlaczego?
No bo nie w tą stronę poszłaś.
No Boże, przepraszam, no.
Yy, cztery i pięć. Czy już mam wszystkie?
A już wszystkie masz.
No już biegnę, już biegnę do teatru.
Dobra, to ja wejdę do szafki sobie.
Maciek uczy się liczyć.
Proszę.
O, jest, zrobione.
Ale zrobił szalony wariat. Nice.
I stała się jasność.
I nastała się jasność. I jasność się nastała, jasność jasnościowata. Nice.
A jak jasna jest ta jasność?
Te, a teraz...
Także nas oślepia.
Ee, tak.
O, oślepiająca jasność.
To tak jakbyś, wyobraź sobie, no, wyobraź sobie, że grasz w nocy po prostu i ktoś ci flashbanga rzuca, nie?
Os, tak.
I masz tak jasno jak na ekranie.
Boże, Krystian zawsze jak jest noc, to telefon ma na maksymalnej jasności, odpala jakieś białe strony i potem mi po oczach świeci, nie?
Eee, e, nie przypominam sobie takich rzeczy.
Dobra, Maciek, czapki losujemy.
Nie pamiętam takich rzeczy.
Dobra. Tu, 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 tu.
Pytanie, co wylosujecie? Czy będzie to coś dobrego, czy jednak będzie to coś niedobrego? Czemu ja zostałem skreślony?
Krystian został skreślony. <laughs>
Halo, to nieładnie tak.
Bo oszukiwałeś, bo pudło miałeś na głowie i teraz masz za swoje.
Nieprawda, nieprawda, halo.
Prawda, prawda.
Jaką masz czapkę, lepiej sprawdź.
O, ja mam zieloną.
No nie. No ja mam pomarańczową.
A, widzisz.
<laughs>
Mm.
Zamieniliście się.
Ja wyglądam jak żaborożec teraz.
Mm.
Co?
Żaborożec. <laughs>
No, żaborożec!
Żaborożec?
Czego nie rozumiesz?
No.
<laughs>
Żaba i jednorożec.
No tak.
Zabogrożec. Kurde.
Podoba mi się, podoba mi się.
Co ci się konkretnie podoba?
No, żaborożec. Ciekawa, ciekawa, ciekawa nazwa.
Zabogrożec?
<laughs> Żabor... Nieźle ziumiałeś?
<laughs> Nieźle umiałem.
Dobra, Maciek, speedrunujemy to.
<laughs> Speedrunujemy. <laughs>
Ale będzie śpidlan.
Nie mogę speedrunować tego.
Nie?
Nie.
Przeskocz po prostu.
Skąd wiesz?
Nie jest tak wysoko.
Próbuję, próbuję.
<laughs>
Roblox, stan umysłu. Okej.
O.
Okay.
Już sobie tędy sobie przejdę. Ja nie chcę ich trykać.
No ja też za bardzo nie.
Chyba że!
Chyba
<laughs>
A no chyba, że co?
że...
Nie masz psychy.
Nie mam psy... <laughs>
<laughs> Pod ścianę, pod ścianę, wróg!
Kucaj, kuc, kucać można.
Zapomniał. Dobra, zapomniał.
A, za, jak mógł zapomnieć?
Tak. Kucać możemy. O, nasz ulubiony moment.
Ten pala...
Twój balon.
Musimy kliknąć?
Nie.
A, sam się kliknął.
Musimy uciekać. <laughs>
Szybko, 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 szybko. Od lewej do prawej, od lewej do prawej.
Musimy kliknąć? Nie, musimy uciekać.
Nie na odwrót, nie na odwrót.
O, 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 o! Jeszcze tu, jeszcze tu.
No nie!
Dobra, dobra, damy radę, damy radę.
No, no, no. Szybko, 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 szybko.
Pa, pa, pa. O! Spadłam! O Boże!
Szybko, Ola!
O Boże!
Próbuj, próbuj!
Ola, uciekaj, uciekaj!
Uciekamy, damy radę.
Dawaj trochę dramaturgii dodamy do tego wszystkiego i dawaj tu w lewo.
E, o, wiesz co, chyba nie chcę, chyba nie chcę. Maciek, żyjesz?
O nie, goni mnie! <laughs>
<laughs> Ja nie pamiętam za bardzo, gdzie tutaj się szło.
Lewo.
Chyba tędy, teraz kucek, ciach.
Kucamy, kucamy.
Kuc. E, tu.
Okej, lewo, prawo, lewo.
I wychodzimy! Łatwo, da się bez kartonów przejść tą grę.
Da się?
Ja się schowam i go wystraszę.
Dobra, dobra. Zrób mu jumpscare'a.
Robię mu jumpscare'a. Uwaga, biegnie.
Dawaj. Ale biegnie!
Biegnie.
Jedziesz, Maciek.
Biegnie!
Bu! <laughs> Jest, pokonałem go!
Maciek, o!
Pokonałem go!
Nice.
Mogłeś tam wejść do niego.
<gasps> A mogłem.
O. Mogłeś go zaatakować.
Będziemy musieli to sprawdzić.
Będzie trzeba, na pewno.